Nazywam się Paweł Dowhań. W Cosmedice jestem zatrudniony na stanowisku mobilnego farmaceuty i dzisiaj chciałbym Państwu przedstawić, na czym polega to moje stanowisko. Mobilny farmaceuta jakby pełni funkcję wspierającą apteki w danym regionie. Moja praca polega na tym, że po prostu grafik jest w ten sposób układany, aby mógł być w kilku aptekach w ciągu miesiąca. Oczywiście jest to spowodowane tym, że są jakieś sytuacje losowe bądź zaplanowane, typu urlopy bądź jakaś dłuższa nieobecność pracownika, magistra farmacji w aptece i w tym momencie po prostu ja zastępuję jakby go w pracy. To też nie jest tak, że ja jestem jakby pod telefonem, że wstaję codziennie o 6 rano i czekam na jakby zaproszenie z apteki, że Paweł, potrzebujemy cię dzisiaj, wpadaj. Grafik jest ułożony już na kolejny, na przyszły miesiąc, czyli jakby no w 90% jestem już pewien, w których aptekach będę, w jakich godzinach, ile to będzie zmian, więc mogę się z daną apteką skontaktować, jeszcze tutaj jakby umówić szczegóły no, mojej jakby zmiany. Oczywiście no jakby wymaga się ode mnie też pewnej elastyczności, czyli wiemy, jak to jest, że no nie da się zaplanować choroby i w przyszłym miesiącu no ktoś może jednak zachorować, więc wtedy jakby dopasowuję, zmienia się troszeczkę mój grafik, stara się wypracować kompromis między jakby moim czasem pracy a potrzebami danej apteki, tak aby żadna z aptek, dla których jakby jestem wsparciem, no nie była pokrzywdzona. Każdy otrzymał tą pomoc i było można zapewnić jakby obecność magistra farmacji na zmianie. Chciałbym też opowiedzieć o jakby moich wrażeniach, czyli plusy, minusy spełnionego stanowiska. Zacznę od minusów, bo no jest ich po prostu mniej. Niewątpliwym minusem jest to, że nie jestem w stanie zgrać się jakby z zespołem, tak jakby będąc zatrudnionym na pełen etat, jak pozostali pracownicy, ponieważ jestem w każdej aptece na przykład przez jeden dzień w miesiącu, 2, 3, tydzień, no potem mnie nie ma, tak, więc jakby ciężko jest też tak zbudować taką relację przyjacielską jakby w rozumieniu tutaj pracy. Tak samo tyczy się to pacjentów, że w momencie, kiedy jestem dzisiaj na zmianie, ich obsługuję, załatwiam im na przykład tak kolokwialnie, że to powiem, jakiś trudno dostępny lek, sprowadzam z hurtowni, to ja już go na przykład najczęściej następnego dnia nie wydaję temu pacjentowi, więc nie jestem w stanie się go na przykład za tydzień czy za 2 tygodnie zapytać, czy jest zadowolony z podjętej tutaj kuracji, którą zaproponował lekarz, czy te leki spełniają jego oczekiwania, jak on się czuje, No i czy po prostu usłyszeć to dziękuję, czy cokolwiek, porozmawiać z nim, więc tutaj jakby to jest minusem. Przede wszystkim jakby przeciwstawne do zbudowania relacji to to, że ja tych ludzi mogę poznawać. W każdej aptece pracuje po kilka, kilkanaście osób, to wiadomo, w zależności od jej wielkości, więc ja za każdym razem poznaję nowego kierownika, nowych magistrów, nowych techników, więc mogę jakby tutaj mieć szerszą siatkę kontaktów. Z każdym mogę się wymienić z jakimiś opiniami, wątpliwościami na temat realizacji recept bądź dostępnością leków oraz pewnego rodzaju różnymi rozwiązaniami w proponowaniu preparatów dostępnych bez recepty. Tak? Jestem, no, będąc na zmianie, widzę, że każdy ma troszeczkę inne spojrzenie, inne preparaty zna, tak? Więc jakby tutaj z automatu ja swoją wiedzę poszerzam, tak? Jakby bazując na doświadczeniu współpracowników. Poruszając się po wielu aptekach, mam dostęp do jakby recept, które są realizowane na wszystkie leki, tak? Więc jakby mam styczność jakby tutaj praktyczną z tymi preparatami, w jaki sposób one są przepisywane, jak jest proponowane leczenie przez lekarzy odnośnie tych leków, które leki jakby przechodzą już do jakby w niepamięć, a które wchodzą dopiero na rynek, tak? Czyli ja jakby tutaj jestem na bieżąco jakby tutaj bombardowany wiedzą, co uważam, że jest bardzo fajne, ponieważ zdobytą przez siebie wiedzę podczas studiów, no jestem w stanie na bieżąco wykorzystywać, poszerzać i no, zbierać jakieś nowinki. Wybór Cosmediki z mojego punktu widzenia był jedną z fajniejszych rzeczy, na którą trafiłem. Oczywiście wcześniej, no jako osoba młoda nie chodziłem po aptekach, tak, no nie miałem takiej potrzeby. Wybrałem Cosmedikę, ponieważ była w moim sąsiedztwie, bardzo mi się spodobała wizualnie, dlatego też wybierając aptekę stażową, no, skontaktowałem się w pierwszej kolejności z Cosmediką i jestem po prostu finalnie bardzo z tego zadowolony.